Pan syn księdza dostał motor w nagrodę. I teraz se jeździ wokół kościoła. Zaraz, zaraz wyjedzie z drugiej strony. Nie, żartowałem. Pa, jaki szalony. Zo, zo. Na osiemnastkę pewnie. Tu się robi lasagna. Na razie sos do niej. A tu woda z solą. I takie płaty.
To jest makaron.
Na minutę. No makaron, no są płaty makaronu. Na minutę do osolonej wody i dopiero będziemy piec.
A tu rak mojito.
No, pyszne. Ile cukru? <laughs> Haha. Tutaj serek. I będziemy spiec to. Dno trzeba trochę oliwią
Mamo, wróciłam do domu. Mam nadzieję, że nie jesteś pijana.
wyłożyć. Sosik już generalnie jest dobry. Czekam tylko, aż się zagotuje woda z solą. Wrzucimy te trzy płatki lasagne. Czy nawet dwa może starczą. O, dwa wejdą idealnie. A nie, damy może i obsypniemy to na pół.
A matka pijana.
Mamo.
Patrz.
Córeczko, wróciłam do domu. Proszę, wybacz mi.
Pierwsza.
Kupiłam...
Kolejna warstwa. Dzisiaj?
No.
Możemy?
No.
Możemy.
Bo kupiłam mąkę.
No.
I co jeszcze trzeba?
Jogurt natura, jogurt typu greckiego, albo ten bałkański, albo śmietana, ale to
To tylko ten jogurt grecki by był potrzebny. No. No to w żabce jest.
jogurt najlepszy jest. Co może będę wrzucał pojedyncze, to się szybciej zrobi, bo się pozlepiało strasznie.
Dzisiaj będzie widać Starlinka.
Muszę tacie powiedzieć.
Żartowałam.
No co ty wkręcasz? Czy były w to, to teraz w tą.
Kurwa, wczoraj ostatni raz byłam.
Co? Już nie będzie widać?
Nigdy w życiu. Jak wypuszczę ich kurwa 40 tysięcy gości, to będzie widać kurwa dzień w dzień.
Tak nie można takich rzeczy puszczać w
Czego?
Starlinku.
No tak piszą właśnie ludzie, że to zaśmiecane. Ona Martina, Montana, ona
I ostatnia
Prosta!
warstwa. Czy może cały ten ser, no? To już się zrobiło na danie. Jest coś innego, ciasto. Tu się rozpuszcza margaryna w mleku. Tutaj dopiero, tutaj później to wsypiemy. Jak będzie się gotowało. I na herbatnikach to się wyłoży. Pyk, wyłożone. No to pójdzie ta masa. Jest jeszcze jedna warstwa. Tak się prezentuje po wyłożeniu masy. Przykryję to tylko teraz herbatnikami z góry.
Zejdziesz do oglądania?
Kalambury, co? Ja się zabieram za czytanie.